Roman widzę, że nie może spać. No niestety, jego X mnie w nocy atakuje. Roman w nocy nadaje. Agent J dwadzieścia trzy Roman Giertych nadaje. No cały czas wrzuca jakieś informacje, bo chce, żeby mu zapomnieć panią Barbarę Skrzypek. Nie, nie, panie Romanie, nikt panu jej nie zapomni. Wszyscy tylko pamiętają. A widać, że się chyba na pana ktoś szykuje, bo będą w tej chwili pozwy przeciw prokuraturze. Miał pan podobno pozywać dziennikarza, który przypomniał akcję Polnord i pranie brudnych pieniędzy. No i jakoś tak go pan do tego nie przywołuje do porządku, tylko chyba on teraz będzie pana przywoływał do porządku. Ale póki co jeszcze jest krycie, bo Donald kryje, bo przecież potrzebuje pieska do tego, żeby atakował różnych ludzi. No takie życie. A ja sobie stoję na dworcu, mam teraz trochę czasu, bo pociąg mi się spóźnia, jest ładna pogoda, ale muszę stać w kapturze, bo jest zimno. Wydaje się, że jest ciepło, a jednak jest takie arktyczne powietrze. Leszno! Miał być pociąg, nie ma pociągu. I nam, zwykłym obywatelom, to co się dzieje w tym, w tej strefie marzeń, to, to nie dla nas. Na, dla nas ważne, żeby pociągi się nie spóźniały. A wracając do Giertycha, no cóż, pani Basia umarła i pewnie ludzie panu Giertychowi tego nigdy nie zapomną. Ale o tym to opowiem w kolejnym szorcie. A może i dopnę go do końca. Pani Barbara przecież musiała być w służbach. I to w służbach takich bardzo poważnych. No bo jeżeli trzydzieści lat opiekowała się panem Jarosławem Kaczyńskim, to co, sądzicie, że nie była dobrze przeszkolona? Musiała być dobrze przeszkolona. A taka pani Wrzosek, Ewa, Ewa Wrzosek, chyba liczyła z panem Jackiem Dubois na to, że pani Barbara, czyli pani Basia, emerytka, podda się presji. Nie poddała się. Ale widać, że była bardzo zdenerwowana całą tą sytuacją. I stało się to, co się generalnie stało, czyli umarła. A teraz wszyscy myślą, że innymi sprawami się przykryje śmierć pani Barbary. Nie, nie. I pan Giertych o tym wie. Dlatego cały czas musi coś robić. Cały czas musi coś wypuszczać. Tweety, inne rzeczy, iksy, żeby tylko zapomnieć, zapomnieć o tej sprawie. Nikt o tej sprawie nie zapomni.